Łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego, one niech będą z nami wszystkimi teraz i zawsze. W dzisiejszą niedzielę, pierwszą niedzielę po Wielkanocy, chcemy się wsłuchać w słowa wyjęte z pierwszego listu Piotra, z pierwszego rozdziału, gdzie od trzeciego do dziewiątego wiersza tak czytam. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który według wielkiego miłosierdzia swego odrodził nas ku nadziei żywej przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, ku dziedzictwu nieznikomemu, nieskalanemu i niezwiędłemu, jakie zachowane jest w niebie dla was, którzy mocą Bożą strzeżeni jesteście przez wiarę w zbawienie przygotowane do objawienia w czasie ostatecznym. Weselcie się z tego, mimo że teraz na krótko, gdy trzeba, zasmucani bywacie różnorodnymi doświadczeniami, ażeby wypróbowana wiara wasza okazała się cenniejsza niż znikome złoto w ogniu wypróbowane ku chwale i czci i sławie, gdy się objawi Jezus Chrystus. Tego kochacie, chociaż Go nie widzieliście. Wierzycie w Niego, chociaż Go teraz nie widzicie. I cieszycie się radością niewysłowioną i chwalebną, osiągając cel wiary, zbawienie dusz. Tyle słów Pisma Świętego, a Tobie, Wszechmogący Panie, dziękujemy za to, że możemy Twojego słowa słuchać i prosimy, żebyś je pobłogosławił w nas. Amen. Mamy pierwszą niedzielę po Wielkanocy. Tak ładnie się nazywa z łacińskiego Quasimodogeniti i ono to, to nawiązuje do noworodków, nie? Skąd taki pomysł w ogóle, takie nazwania takiej niedzieli po Wielkanocy? No, może dlatego, że jesteśmy tuż po pamiątce zmartwychwstania. No i teraz trzeba by było zapytać, dlaczego zmartwychwstanie jest tak kluczowe? Nie? Skąd to się bierze? Dlaczego w naszym liturgicznym kalendarzu mamy niedzielę po Wielkanocy liczone? Dlaczego to akurat się tak nazywa? I... No właśnie. I żeby być może trochę lepiej to zrozumieć, to warto by było sięgnąć do autora tego listu i do okoliczności, czy do ludzi, do których pisał. Bo Piotr pisze swój list do chrześcijan, których nazwać byśmy mogli pogano-chrześcijanie, czyli ci, którzy stali się chrześcijanami, nie będąc wcześniej Żydami. I oni mieszkają w, na terenach dzisiejszej Turcji, a w związku z tym, że oni się różnią od swoich sąsiadów, od całej reszty społeczeństwa, no to doświadczają czasem napiętnowania, czasem wyszydzenia, czasem po prostu prześladowań. No i wiecie, to jest trochę tak, że czasem człowiek myśli, że jak idzie za Chrystusem, to wszystko jest piękne, łatwe i przyjemne. Okazuje się, że może niekoniecznie. Wszystko w waszym życiu jest piękne, łatwe i przyjemne? Jest tam zapewne dużo fajnych rzeczy, nie? Dużo pięknych rzeczy, do których warto się odwoływać. Ale jak nie teraz, to co jakiś czas zdarzają nam się trudne rzeczy. I w związku z tym, że ci chrześcijanie rzeczywiście cierpią prześladowania, to Piotr pisze do nich po to, żeby im dodać otuchy. No i wiecie, z dodawaniem otuchy to jest tak, że można kogoś poklepać po, po plecach i powiedzieć, nie, no trzymaj się, na pewno dasz radę, będzie dobrze. No ale można też spróbować trochę inaczej. I tutaj Piotr właśnie próbuje inaczej. Teraz chciałbym, żebyście zobaczyli to, co jest na tym slajdzie. Widać coś? Nie widać. To naciśnij jeszcze raz, Dorotka. A, no tam było. Można patrzeć i nie widzieć, nie? Te, te słowa tam były, tylko potrzebowaliśmy zmienić kontrast, nie? Dlaczego to mówię? Bo to jest tak jak w życiu. Czasami na coś patrzymy i w ogóle nie widzimy, a czasem, gdybyśmy teraz wrócili do tego slajdu przedtem, ja bym zapytał, co tam jest napisane, powiedzielibyście, tam jest napisane, można patrzeć i nie widzieć, nie? Nie dlatego, żebyście nagle to zauważyli, ale żebyście już wiedzieli. Dlaczego o tym mówię? Bo ten tekst mnie do tego prowokuje. Myślę, że nas prowokuje. Bo chciałbym, żebyśmy zobaczyli, co autor tego tekstu mówi o Panu Bogu. A on mówi co najmniej siedem rzeczy o Panu Bogu. Popatrzcie. Po pierwsze, mówi, że On zbawia. To jest ważne, że to, to Bóg zbawia w Chrystusie. Nie my się zbawiamy. Nie ma autozbawienia. Wiecie, jest w nas taka potrzeba, czy taka, taka pokusa, żeby spróbować sobie zarobić na zbawienie, nie? Czy je sobie wypracować. No ale jak sobie coś wypracowuję, to to już nie jest zbawienie, tak? To jest efekt mojej pracy. Bardziej, mniej ciężkiej. No, to jest efekt mojego bycia bardziej czy mniej pobożnym. Ale Boże Słowo mówi, że to Bóg jest tym, który zbawia. Mało tego, Boże Słowo mówi, że Bóg jest tutaj Ojcem naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ale zwróćcie uwagę, że On nie tylko jest Ojcem naszego Pana Jezusa Chrystusa, bo kiedy Pan Jezus uczył się uczniów modlić, to ta najważniejsza modlitwa, czy najbardziej znana modlitwa, zaczyna się od słów Ojcze nasz. Nie?
Co znaczy, że Pan Bóg jest Ojcem? Znaczy, że się troszczy. W, swojej, w ramach swojej troski obdarowuje nas. No, okej. Okay. Czym nas obdarowuje? Obdarowuje nas nadzieją żywą. No ale dobrze, jak popatrzymy na tą, na tę konstrukcję słów, nadzieja żywa. No to znaczy, że jest też taka nadzieja, która może być nieżywa, albo nadzieja, która jest martwa, albo nadzieja, na której się zawiedliśmy i w ogóle się okazało, że bez sensu żeśmy uwierzyli, tak? Komuś. Mieliście tak kiedyś w życiu? Się przyznam, ostatnio kupiłem telefon przez internet. No. Moja żona się śmieje, bo wie, jak się skończyło. Dostałem w cenie telefonu radyjko. Nie? Miałem nadzieję. Zresztą jest cała masa, nie wiem, czy, czy wy też tak macie, że mi się pojawiają co chwilę jakieś reklamy. Zainwestuj tysiąc czy tysiąc dwadzieścia pięć złotych jeszcze tego samego dnia, albo jutro będzie na twoim koncie cztery tysiące. Myślę sobie, no interes życia, nie? Może powinien zainwestować tysiąc złotych, no przecież to nie jest tak dużo. Jakbym miał cztery tysiące dziennie, no to w skali miesiąca, nie? Wow. To robię to, co robię hobbystycznie, a żyję zupełnie z czego innego, nie? Taki interes, nie? Przepraszam, nie chcę nikomu psuć biznesu, ale nie, nie inwestujcie w to, proszę. Bo moim zdaniem jest to płonna nadzieja. No i słuchajcie, ale to nie tylko tak, nie? Przecież każdemu z nas się zdarzyło mieć w życiu jakąś nadzieję na coś. Czegoś się spodziewaliśmy, a potem się okazało, że, że to były tylko nasze wyobrażenia. Ale apostoł mówi tutaj, że Pan Bóg nas powołał do nadziei żywej przez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Dlaczego pewne nadzieje umierają w nas? No i myślę, że żeby spróbować odpowiedzieć sobie na to pytanie, to y, można dać kilka odpowiedzi, tak? No czasami jesteśmy nieroztropni, ale czasem też bywa tak, jak w tym podobieństwie, które nazywamy albo o czworakiej roli, albo o siewcy, tak? Że to Boże Słowo w nas pada i coś w nas się dzieje i mamy taki zapał neofity, a potem mija ileś lat i nagle się okazuje, że z tego zapału nie zostało nic, nie? Bo co?
No i odwołując się do wspomnianego podobieństwa, bo się okazuje, że te ciernie i osty po prostu wyrastają i przygłusza, przygłuszają wszystko, nie? Bo mamy taki problem, taki problem, taki problem, taki problem. I wiecie, jak tak mamy, to jesteśmy podobni do pierwszych chrześcijan, bo właśnie do takich ludzi Piotr pisze swój list. Ci, którzy żyją bezproblemowo, ci, którym się wszystko układa, to po co do nich pisać o nadziei żywej? Wiecie, to jest bardzo ciekawe, bo ten tekst pokazuje Pana Boga, który kocha, który się troszczy i którego czasem nie rozumiemy. No ale słuchajcie, tak mamy w życiu, nie? Że jak ktoś nas kocha, to nie zawsze go rozumiemy. Przykład? Przypomnijcie sobie, jak byliście nastolatkami albo dziećmi młodszymi niż nastolatki, nie? I rodzice mówią, no idź już spać, nie? Dlaczego mówią idź spać? Bo co? Bo chcą się dziecka pozbyć, mieć w końcu święty spokój, tak? Mieć w końcu wieczór dla siebie? No chyba nie. Najczęściej mam wrażenie, jak tak słyszeliśmy od rodziców, albo jak jako rodzice tak mówimy, to wynika z naszej troski o dziecko, nie? Z tego, że wiemy, że jak będzie późno szło spać, to rano będzie zmęczone, będzie nie do życia w szkole, będzie mu się gorzej myślało i w ogóle, tak? No ale przyznam szczerze, że jak byłem dzieckiem, to tego w ogóle nie rozumiałem, nie? Czemu mam iść spać? Tak fajnie można jeszcze wieczór spędzić. Tyle rzeczy można zrobić, nie? No, w ogóle nie zawsze rozumiałem tych, którzy mnie kochają, nie? No, do dzisiaj mi się zdarza nie rozumieć. Ale to nie chodzi o to, żebym ja wszystko musiał zrozumieć. Ale to raczej chodzi o to, żebym ufał temu, kto mnie kocha. Nie? Bo Pan Bóg w tym tekście jest pokazany jako Ojciec, który zbawia przez Chrystusa, jako ten, który nas odradza, ten, który kocha, powołuje do nadziei, okazuje troskę i w końcu jest mocny. Nie musimy tego wszystkiego widzieć. Wystarczy, że Mu zaufamy. No i w końcu jest ten, który strzeże. Czasami, kiedy spotykają nas nieszczęścia, kiedy jest nam ciężko, to trudno jest nam, czy, albo trudniej jest nam przyjąć ten obraz Pana Boga, który jest mocny i który strzeże. Wiecie, w tym tekście mamy taki, takie słowa, ażeby wypróbowana wiara wasza okazała się cenniejsza niż znikome złoto w ogniu wypróbowane.
To jest dosyć ważne. Z dwóch powodów co najmniej. Po pierwsze, zwróćcie uwagę, ja wiem, że my jesteśmy tutaj teraz w pobożnym miejscu wśród pobożnych ludzi. Bardzo mi się podoba słowo znikome złoto w ogniu wypróbowane. Wiecie, takie w ogniu to było takie oczyszczone złoto, nie? I teraz wyobraźcie sobie, że tutaj leży takie wiaderko złota i słyszycie to dokładnie to samo, że wasza wypróbowana wiara jest dużo ważniejsza niż ten, to wiaderko złota, nie? O. No ale złoto jest namacalne. Jakbyśmy tak dostali wiaderko złota, nie? Mielibyście z nim co zrobić? Jakbyście nie mieli, to przyjdźcie powiedzieć, to ja wam pomogę. Nie? Ale Piotr mówi, ale to w ogóle nie o złoto chodzi. Jest coś cenniejszego niż złoto. Wasza wypróbowana wiara. Jak to jest z tą wiarą w naszym życiu? Bo bez wiary nie ma relacji, prawda? Nie tylko z Panem Bogiem, ale jak ma być między nami jakaś relacja, między ludźmi, to potrzebujemy wiary, nie? Żona wierzy mężowi, mąż wierzy żonie, tak? Macie taki pomysł, panowie, że sprawdzacie co pół godziny, co wasza żona robi? Albo macie taki pomysł, dziewczyny, że sprawdzacie waszego męża, co on robi co piętnaście minut, nie? Musi tam, nie wiem, robić zdjęcia, jak gdzieś jest, nie? I wys- no nie, bo wierzycie, tak? Wasza wypróbowana wiara. No i teraz pytanie, które się dalej pokazuje, to jest pytanie, no dobrze, to spróbujmy, spróbujmy zajrzeć do tego pytania. Wypróbowana wiara stawia nas wobec co najmniej dwóch pytań. Pytanie pierwsze. Kto i po co wypróbowuje tą wiarę? Kto i po co? Słuchajcie, możemy swojej wiary sami próbować, nie? Ale nie jesteśmy w tym obiektywni. No wiarę próbuje Pan Bóg. No ale po co ją próbuje? Czy myślicie, że jak Abraham idzie z, z Izaakiem na górę Moria, to Pan Bóg siedzi w niebie i myśli sobie tak: ciekawe, co też ten Abraham zrobi, nie? Złoży tego Izaaka? Czy go nie złoży? Zróbmy taki eksperyment. Zobaczmy, ile w nim jest wiary, tak? To jest obraz Pana Boga? No to jeśli mamy taki obraz Pana Boga, to to jest zupełnie sprzeczne z Bożym Słowem, nie? Bo Boże Słowo uczy, że Pan Bóg jest wszechmogący. A skąd Pan Bóg wie, że jest wszechmogący? No stąd, że jest wszechwiedzący, nie? Logicznie z tego wynika. Więc jak jest wszechwiedzący, no to nie musi niczego sprawdzać, tak? To nie musi być eksperymentów. No to po co sprawdza wiarę?
Ze względu na nas. Nie? Żebyśmy to my mogli mieć doświadczenie. Czytałem ostatnio jakąś książkę i ktoś opowiadał o kadrze bułgarskich chyba sztangistów, którzy w sposób specyficzny byli trenowani. Byli trenowani tak, że ćwiczyli z obciążeniem i ćwiczyli z obciążeniem tak, że jak często jak już ktoś nie mógł, to jeszcze robił tam jedno czy dwa powtórzenia, nie? Wiecie, jaki był efekt? Nie trudno się domyśleć, nie? Coraz dłużej i coraz dłużej wytrzymywał obciążenie, tak? I oczywiście niesienie obciążenia jest trudne, tak? Powoduje dyskomfort, czasem ból, czasem gdzieś tam woda się wydziela, tak? U ciężarowców płynie pot z czoła, nam czasami płyną łzy, tak? Jak jest ciężko. Ale to daje nam pewne doświadczenie. No i teraz pojawia się drugie pytanie związane z tą wypróbowaną wiarą. No nam się zaraz pojawi też na ekranie. Nie? Teraz popatrzcie na swoje życie. Czy popatrzmy, każdy na swoje. Nie? Ileś razy Panu Bogu uwierzyliśmy. Ileś razy Go doświadczyliśmy. Co wynika z mojej historii wiary dla mnie dzisiaj, tutaj? Nie? Doświadczyliście Pana Boga? Nieraz, nie? Nieraz byliście tymi, którzy mogli powiedzieć, no tak, to było trudne, ale Pan Bóg mnie przeprowadził. Czy to jest nam w jakiś sposób pomocne w tym, co dzisiaj przeżywamy? Dlaczego zmartwychwstanie jest kluczowe? Dlatego, że ono pokazuje nam, w jaki sposób Pan Bóg nas traktuje. Ono pokazuje nam wszechmoc Pana Boga. Wiecie, jak to było z tym zmartwychwstaniem? Jak to było? Jak Pan Jezus wstał z martwych, to najpierw wyciągnął lewą rękę, czy najpierw wyciągnął prawą rękę? Czy najpierw usiadł, a może od razu stanął w grobie? Przepraszam, ja, ja się nie śmieję, nie? Tylko chcę pokazać, że nie wszystko rozumiemy, tak? Nie wszystko wiemy, ale to, to nie zmienia faktu, że możemy uwierzyć. Co jest celem wiary? Dobre samopoczucie? Nie. Piotr w tym tekście pisze, że celem wiary jest Posłuchajcie proszę. Chrystusa kochacie, chociaż Go nie widzicie. Wierzycie w Niego, choć Go teraz nie widzicie. I cieszycie się radością niewysłowioną i chwalebną, osiągając cel wiary, zbawienie dusz. A więc nasz cel wiary nie jest tutaj, ale jest tam. Dlatego to zmartwychwstanie jest takie kluczowe. Tak? Bo w tym wszystkim, co tutaj przeżywam, jest czasem trudno. Ale chodzi o to, żebym był w stanie patrzeć na to, co jest celem. I żeby to mnie napędzało. I żeby to mi dawało siłę, radość, żebym patrzył na tego, który mnie kocha i, to mi, i z niego czerpał pokój i nadzieję. I tego każdemu z nas życzę. Amen. Przyjmijcie życzenie pokoju. A Boży pokój, ten pokój, który przewyższa ludzki rozum, on niech strzeże naszych serc i naszych myśli w Panu Jezusie Chrystusie, ku żywotowi wiecznemu. Amen.